Cześć, rodzinny doradca zdrowego stylu życia. W dzisiejszym odcinku powiem o omegach. Szanowni Państwo, w Polsce temat omeg jest słabo jeszcze rozpoznany. W internecie mówi się o tym temacie pośrednio, w aspekcie stanów zapalnych. Właśnie to są omegi, będę o tym dzisiaj mówił. W telewizji niewiele się wchodzi w temat, mówi się typowo sloganem reklamowym: uzupełniajcie omegi, D H A, D P A, należy je uzupełniać i tyle. Temat omeg jest nierozpoznany, natomiast ja studiuję i obserwuję ten temat już od dwóch lat i powiem Państwu, że temat omeg jest jednym z najważniejszych tematów dla trzech grup. Pierwsza grupa osób, które powinny się tym tematem zainteresować, to są osoby żyjące aktywnie, osoby zdrowe, bo to jest najważniejszy czynnik, jeżeli chcemy zachować zdrowie. Druga grupa to są osoby, które już chorują, próbują powrócić do zdrowia. To powiem Wam, że powrót do zdrowia jest przez omegi. Grupa trzecia to są osoby, które chorują i mają problem z powrotem do zdrowia. Dlaczego nie wracacie do zdrowia? Dlaczego wydajecie pieniądze na lekarzy? Dlaczego chodzicie do nowych coraz specjalizacji lekarskich, do lekarzy z innymi specjalizacjami? No właśnie dlatego, że ten temat jest nierozpoznany. Mówię to wszystko, bo przytaczam Wam często takie nazwisko doktor Paul Clayton, Brytyjczyk, siedemdziesięciopięcioletni naukowiec, który w Polsce wydał kilka książek. Zachęcam do kupowania i do studiowania tych podręczników, który właśnie mówi, że stany zapalne wywołane brakiem równowagi w organizmie omega sześć do omega trzy są podstawą, podłożem wielu chorób. Ja będę dzisiaj o tym w kilku zdaniach wspominał. Temat omeg w tym odcinku chcę przybliżyć, powiedzieć Tobie, dlaczego jest to ważny aspekt, kilka haseł przywołać, rozszerzyć trochę ten temat i być takim może prekursorem, który przetrze szlaki i popularyzację omegi w Polsce. Zaczynamy. Proszę Państwa, jeżeli poruszam temat omeg, będziecie słyszeli o omegach sześć, takie hasło, bardzo ma, mocno powiązane z tym omega trzy i powiem też króciutko o omegach dziewięć. W tym układzie i w tym odcinku jest to mniej znaczące, natomiast muszę o tym powiedzieć, bo ten łańcuch zamyka się w tej trójcy. Bardzo ważne jest, są jeszcze tłuszcze nasycone. Nie będę dzisiaj o nich mówił z uwagi na to, że chcę ten temat zarysować, przybliżyć w kolejnych odcinkach i wejściach będę do tego wracał. Startujemy omega sześć. Szanowni Państwo, omega sześć to jest bezpiecznik, to jest prozapalna omega.
Jak mówi się prozapalna, czyli kojarzy się coś negatywnego. No nie, ta prozapalność jest negatywna tylko w tym aspekcie, jeżeli nie dostarczamy do organizmu omegi trzy. A ta prozapalność tej omegi jest bardzo ważna i jest czynnikiem pozytywnym. Szanowni Państwo, omega sześć kwas tłuszczowy prozapalny i co jest ważne, prozapalny nie oznacza zły, a jego główna funkcja to jest dbać o skórę, włosy oraz powodować odporność. Czyli jest pozytywne działanie tej omegi. To gdzie jest jego negatywne działanie? Za chwilę o tym powiem. Jego negatywne działanie będzie w tej e, dużej ilości w naszym organizmie. Ale zanim o tym powiem, to chcę Państwu przybliżyć, żebyście jakoś kojarzyli tą omegę. Kojarzycie na pewno Państwo takie puszki elektryczne w naszych domach i bezpieczniki nowoczesne. Kiedyś ten bezpiecznik w naszym domu to był tak ręcznie wkręcany, jednorazowego użytku. Zrobiło się zwarcie, spięcie suszarki chociażby, korek wywaliło, należało wymienić ten korek, jeżeli było zwarcie, wkręcić nowy o tej samej wysokości amperów i funkcjonowało. Dzisiaj jest to nowoczesne. Jeżeli robi się zwarcie, no znowu tej przysłowiowej suszarki albo pralki, lodówki, czegokolwiek, to wywala korek, bezpiecznik się wyłączy, odetniemy z, z kontaktu źródło, które powoduje zwarcie, rączką do góry i mamy to załatwione. Działa, funkcjonuje, mamy z powrotem prąd. Taka jest funkcja omegi sześć w naszym organizmie. Prozapalny, czyli jeżeli masz uraz, skaleczenie, stłuczenie albo właśnie jakiś stan zapalny pojawia się w organizmie, to informacja pierwsza biegnie od omegi sześć do mózgu i w organizmie pojawiają się takie czynniki informujące nas, jak temperatura, jak ból, jak stan zapalny, jak zmęczenie i tak dalej, i tak dalej. I organizm nas informuje. Uważaj, stan zapalny wytworzył się w Twoim organizmie. Wszystko super. Informacja do nas przyszła, stan zapalny jest w organizmie mega. Co teraz powinno zaistnieć? Proszę Państwa, tu powinna zadziałać omega trzy. No właśnie powiedziałem o tym, ale jej brakuje w naszym organizmie. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj wszyscy hurtowo jemy omegi sześć. Gdzie one są w tym pożywieniu, które my tak spożywamy? Olej słonecznikowy, olej kukurydziany, olej sojowy, olej rzepakowy, margaryny, fast foody, chipsy, słodycze, ciasta, sosy, produkty przetworzone. Omega sześć jest wszędzie. Czyli my w nadmiarze spożywamy ją i dostarczamy do organizmu. Powiedziałem, że jest pozytywna. No to w czym jest problem?
Zanim jeszcze powiem o tym problemie, to powiem, że powiecie Państwo, no dobra, no ale jemy mięso, ryby, nabiał, to gdzie tam jest ten, ta omega, ten czynnik prozapalny? Proszę Państwa, jest. Dlaczego? Dlatego, że zwierzęta karmione są paszami, w paszach jest dużo omega sześć, no i znowu jemy mięso, pijemy mleko, nabiał, spożywamy dużo omegi. Powiedzielibyście, ale jemy też pozytywne rzeczy, które dostarczają omegę trzy, takie jak chociażby ryby. No tak, gdybyśmy jedli ryby dziko łowione, dobre, no to jest ok wtedy, ale proszę Państwa, sardynki, dziki, łosoś, makrela i śledzie, no nie są właśnie dzikie, tylko są często hodowlane. Skoro hodowlane, no to są jakie? Znowu na paszach, na antybiotykach i znowu masa omega sześć, a nie omega trzy. I to jest ten problem. Dobra, zdefiniowałem problem, że jemy bardzo dużo przetworzonej żywności i żywności, która zawiera omega sześć. Dobra, stworzył się czynnik zapalny w naszym organizmie. Mózg został poinformowany, że coś dzieje się nie tak. Co należy zrobić? No należy y, mieć omegę trzy, która wygasi, poinformuje nasz organizm, że stan zapalny został wygaszony. Wygasza to właśnie omega dziewięć. To jest ten kwas, który wygasza stany zapalne w naszym organizmie, ale informacje do mózgu o tym, że stan zapalny został wygaszony i informacje do omegi dziewięć biegnij w miejsce, w którym zostało ciało poinformowane i mózg, że jest stan zapalny i wygaś to, to omega trzy przekaźnik do omega dziewięć, omega dziewięć biegnie do miejsca i gasi stan zapalny. Omega trzy znowu informuje nas mózg, że zostało to co wyłączone. No ale dlaczego nie zostaje ten stan zapalny, nasz mózg poinformowany, że został stan zapalny wyłączony, jeżeli został? No właśnie dlatego, że mamy zły stosunek i balans kwasów omega trzy do omega dziewięć w naszym organizmie. Chcę Państwu powiedzieć w tej chwili o kwasach omega trzy. Często słyszymy w telewizji to, co mówiłem, i może mądre głowy w internecie mówią o kwasie E P A i D H A. Dwa najważniejsze kwasy, mamy je cztery, ale to są dwa najważniejsze kwasy właśnie z tej grupy omega trzy. E P A pierwszy. Działa przeciwzapalnie w całym organizmie. Przeciwzapalnie w całym organizmie. Bardzo ważne w tej chwili zdanie powiedziałem. Przeciwzapalnie w całym organizmie. A D H A budulec mózgu, oczu i układu nerwowego, który jest bardzo ważny w tej konstrukcji. Chodzi o przekaźniki informacji.
Szanowni Państwo, omega trzy do omegi dziewięć powiedziałem, że powinny być w odpowiednich proporcjach. Jakie to są proporcje? Już o tym Państwu mówię. Proszę Państwa, dzisiaj, zanim powiem o właściwych proporcjach, to powiem, jak dzisiaj to wygląda. Ja często, bo mam narzędzie, za pomocą którego badam, jaki jest stosunek kwasów omega trzy do omega sześć. Badam, ile, jaki jest w ogóle poziom jedenastu kwasów tłuszczowych w organizmie i powiem Państwu, że dzisiaj omega sześć jest trzydzieści, dwadzieścia pięć, a średnia to jest piętnaście w naszym organizmie. I jedna cząstka do tego, jedna część to jest omega trzy. Czyli zobaczcie Państwo, jak zaburzony jest ten stosunek. A właściwy jaki jest? Właściwy jest trzy do jednego. Tak powinien być ten właściwy balans tych kwasów w organizmie. To skoro dzisiaj mamy zaburzony, mamy jedną część, a trzydzieści czy dwadzieścia pięć tych omega sześć, to co się dzieje w naszym organizmie? No właśnie, robi się, biegnie informacja, że mamy stan zapalny, omega sześć informuje ciało i umysł, omega trzy powinna poinformować umysł o tym, że został wygaszony i nie informuje. Czyli ten stan zapalny, to co mówi doktor Paul Clayton, tli się w naszym organizmie, cały czas jest rozbudzony i te stany zapalne, ten ogień wewnętrzny w naszym organizmie cały czas płonie. Co to powoduje? Że naszą energię, witaminy, wszystko nasz organizm kieruje do tego miejsca i cała kumulacja energii jest skumulowana na tych stanach zapalnych. To powoduje, że nie wracamy do zdrowia, chorujemy i wiele związanych z tym jest tych negatywnych czynników w naszym organizmie. Proszę Państwa, to powiecie w taki sposób, dobra, to jak zbadać, jak zweryfikować, jaki ja mam stosunek omega trzy do omega sześć, to czy u mnie, zadacie pytanie, tlą się te wewnętrzne pożary i jest ten negatywny stosunek i jest ten czynnik chorobowy, jak to u mnie wygląda? Proszę Państwa, jest taki test, który bada właśnie poziom omega trzy, który bada, jaki jest stosunek omega trzy do omega sześć, który sprawdza jedenaście niezbędnych kwasów tłuszczowych i jeszcze jeden parametr on sprawdza, który jest w tym układzie bardzo ważny, a mianowicie przepuszczalność błony komórkowej, która się właśnie wiąże z tym, jaki jest poziom omega sześć, jaki jest poziom omega dziewięć i jaki jest poziom tych tłuszczy nasyconych. To te wszystkie kwasy powodują stwardnienie błony komórkowej. Wtedy składniki przemiany materii słabo wydostają się z komórki, a te y, Odżywcze składniki wolno wnikają do komórki. Organizm nie oddycha, dusi się. W związku z tym osoby, które są chore, powoli wracają do zdrowia albo pewne nawet leki nie działają. Bardzo ważne tematy, zwracam na to uwagę. Przyjrzyjcie się Państwo temu, w ogóle jakie omegi spożywacie, jaki macie poziom tej omegi. W Polsce temat jest, tak jak powiedziałem, bardzo mało rozpoznany, dlatego będę o tym często i y, y, częściej w tych firmach do Państwa mówił. Proszę Państwa, zapytacie mnie tak po ludzku i wprost, to powiedz, co dzieje się w ludzkim organizmie, jeżeli ten balans jest zachwiany, jeżeli mamy zbyt dużo omega sześć, co dzieje się w naszym organizmie? Proszę Państwa, przewlekłe zmęczenie i brak energii. Po pierwsze, komórki nie mogą pozbywać się toksyn. Błona komórkowa staje się twarda, to o czym mówiłem. Bóle stawów i stany zapalne całego układu ruchu. Za dużo omega sześć. Alarm zapalny cały czas w nas jest. Stawy płoną. Problemy z sercem i nadciśnieniem. Przewlekłe stany zapalne niszczą naczynia krwionośne. Nadwaga i otyłość, nawet przy diecie. Przewlekłe stany zapalne, insulinooporność, odkładanie tłuszczu. Problemy skórne, egzema, trądzik, sucha, podrażniona skóra. To wszystko jest bardzo powiązane z nadwyżką omegi sześć w naszym organizmie. Słaba odporność. Organizm ciągle jest w trybie walki. Nie ma siły na prowadzenie skutecznej walki z chorobami. Problemy z koncentracją i pamięcią. Przecież nas, nasz mózg to, proszę Państwa, nic innego jak tłuszcze, jak właśnie omega. Skoro w tym mózgu brakuje nam omegi, brak paliwa dla neuronów, to umysł, nasz podstawowy przekaźnik, powoduje, że mamy rozchwianą tą gospodarkę neuronowo-przekaźnikową i organizm choruje albo nie powraca do zdrowia. Podwyższone markery zapalne. Słyszałem wczoraj w internecie taki film, na którym jeden z lekarzy wypowiada się, że powinniśmy właśnie bardzo mocno badać nasze markery zapalne, czyli C R P, homocysteinę i cytokiny. No, szanowni Państwo, tak. Tylko sprawdzenie tych markerów powie, tak, są stany zapalne, natomiast w jaki sposób je niwelować, czy mamy ten balans właściwy, Tego nie powie, tylko że mam stan zapalny. W kolejnym kroku, jeżeli już masz taką informację, musisz zweryfikować, czy masz właściwy balans omegi trzy do omegi sześć, jakie są poziomy jedenastu kwasów tłuszczowych, jaka jest błona komórkowa i wszystko właśnie za pomocą tego testu w kolejnych wejściach. Dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam serdecznie, cześć.